Yy, no. No to znaleźliśmy się w rzeczywistości, w której yy, w zasadzie ja powiem to na dwa sposoby. Z jednej strony nie wydarzyło się nic, czego by się ludzie nie spodziewali. Przynajmniej z mojej perspektywy. Z drugiej strony wydarzyła się tak ogromna rzecz, że się nikt tego nie spodziewał. No tak. Oczywiście jeszcze na samym początku tego filmu trzeba pokazać małpę. Małpa. Strona, która aktualnie nie działa, tak jak żadna inna. Znaczy, zależy. Jupin działa, B A W działa. No będziemy sobie to omawiać wszystko, nie? Jak to wygląda. Ale wejść można. Pohandlować jak się będzie dało, to też można. No, wszystkie rzeczy zostaną omówione. A więc tak. Przede wszystkim największe dziadostwo dla mnie jest takie, że kiedy się dostaje przedmiot aktualnie, to nie można go schować do magazynu. Nie wiem, czy to jest wypychanie ludzi w stronę posiadania tysiąca kont, czy co. Jakby jaka jest za tym idea. Na przykład taki ja. Mm, no bo teraz w ten sposób to jest. Załóżmy, że ja chciałbym... Mm, znaczy jedyny, jedyny profit jaki jest, to jest przynajmniej taki, że jeżeli coś sprzedam, to to jest u kogoś innego, nie? Tak jakby ten przedmiot jest czyimś innym problemem niżeli moim. Ale jeżeli ja chciałbym ogólnie, mm, dajmy na to, zrobić taką sytuację, że wypłacę sobie, nie wiem, dwa, trzy, pięć tysięcy przedmiotów z jakiejś strony, no to muszę to robić co najmniej pięć dni, jakby nie było. Po czym, e, znaczy to, to ogólnie działa trochę w ten sposób, że jakby to, no za, za chwilę wam kurwa opiszę ten modus operandi, który aktualnie będzie stosowany dla handlarzy, którzy mają jedno konto. Ale na razie próbuję sobie go tak w słowa ładnie ułożyć. Będzie to wyglądało tak. Mam sobie konto na Steamie. Na tym koncie na Steamie istnieje, nie wiem, powiedzmy pięćset przestrzeni, pięćset miejsc, pięćset slotów na itemy, które są sprzedawane na P dwa P jakichś. Istnieje pięćset slotów na przedmioty, które się odblokowują w ten sposób. No i po tygodniu, no i to jest coś takiego, że po tygodniu te przedmioty jakby wchodzą do magazynu, po kolejnym tygodniu one są odbierane znowu. Coś, coś tego typu. Ogólnie handel na, nie wiem, bazie itemów powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy przedmiotów jest aktualnie niemożliwy, jeżeli chodzi o kupno takich przedmiotów. W sensie Nie mam zielonego pojęcia, jak zostanie w ogóle rozwiązana kwestia naklejek. Kurwa, takich po trzy grosze. I handel nimi. To jest dla mnie majstersztyk tak aktualnie. Jak to zrobić? No bo wcześniej sobie mogłeś kupić, nie wiem, osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt tysięcy naklejek za dziesięć groszy. Urosły do dwudziestu, no to zajebiście, nie? To się wyciągało i się sprzedawało. Co prawda chwilę to trwało, ale jakby się sprzedawało. Aktualnie po, <laughs> muszę kupować tysiąc, czekam, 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 tysiąc, czekam, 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 tysiąc, czekam, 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 czekam. Więc w zasadzie można byłoby, ja bym nawet tak ogólnie uznał, że nie, nie widzę za bardzo przestrzeni do tego, żeby nawet takie itemy były wykupowane. W sensie nawet, nawet nie widzę przestrzeni do tego, żeby jakaś pojedyncza osoba mogła sobie tyle tych naklejek zgromadzić. To już samo gromadzenie jakby itemów boli. To, to jest dla mnie ogólnie takie najgorsze w tym wszystkim. No bo to jakby cały trading z jednego konta zabija. Po prostu. Teraz kolejna rzecz. Może trochę pozytywna, może... O, kurwa, pozytywna, nie pozytywna. Znaczy pozytywna. No bo teraz da się cofać trady. No i ogólnie to się nie będzie zbyt często zdarzało, że ktoś się cofnie. Bo cofnięcie trade'ów oznacza... Znaczy, to jest trochę taka kurwa... Znaczy, ja, ja ogólnie uważam, że cofnięcie tego trade'u, no bo mam siedem dni na to. Jakby halo, mam na to kurwa siedem dni. Tydzień to trwa, żeby cofnąć trade. Więc dlaczego ta sama w sobie możliwość ma trwać jebaną minutę? Dlaczego ja podczas jednej minuty w swoim życiu mogę podjąć decyzję o tym, żeby cofnąć wszystkie trady sprzed siedmiu dni? Jednym guzikiem. I to nie jest, że cofam jednego wybranego trade'a, który mi się nie podobał. Ja cofam wszystkie trady. I przychodzące, i wychodzące. W sensie, jeżeli jakaś osoba, kurwa, pomyli się w jakimś jednym skrawku, powiedzmy, ktoś handluje na ośmiu stronach i ta osoba pomyli się w jakimś jednym skrawku, to na wszystkich stronach lecą mu trady. To jest pojebane, ale dlatego, bo to jest tak duża, jakby, w sensie dlatego, bo jest to tak bolesne i dlatego, bo jest to tak duże, dlatego ja uważam, że to się nie będzie zbyt często wydarzało. No i teraz jest kolejna rzecz, czyli mm, powiedzmy, że ktoś ma jakiś pojebany ekwipunek i kurwa, nie wiem, zrobi trade'a, na którym straci tysiąc złotych, ale jego ekwipunek to jest milion złotych, nie? Ale on jest taki kurwa, no bo można byłoby powiedzieć w cudzysłowie, że jak ja. Że jak on straci tysiąc złotych, to nie ma kurwa zmiłuj. Nie ma przebacz. I chuj. On kliknie to, jak debil, i ma bana wtedy na Steama na trzydzieści dni.
I to z mojej perspektywy dla e, wszelakich ludzi, którzy inwestują długoterminowo, no to to jest złoto. Bo ilość poblokowanych kont na trzydzieści dni będzie po prostu gigantyczna. I brak dostępu do tych przedmiotów. To jest w ogóle pojebane, jak bardzo uderza to w takie, w taki dostęp do itemów. Po prostu w dostęp do itemów. To jest kolejna rzecz. Z mojej perspektywy to się ogólnie nie będzie zdarzało, żeby ktoś wam to, bo to za duże konsekwencje są dla osoby, która po prostu to anuluje. Nawet jeżeli ktoś straci pieniądze, to raczej się nie podejmie kurwa guzika kliknij. A jeżeli kliknie, no to można byłoby polecieć takim tekstem typu im więcej samobójców, tym mniej samobójców. Tak, no bo te osoby, które będą aktywnie to robiły, no to będą miały straight banowany cały ekwipunek na kurwa rok. To jest zbyt duża blokada. trzydzieści dni, żeby, znaczy ona według mnie dosyć dobrze będzie odstraszała ludzi, którzy będą chcieli to robić z chytrości. Ale jeżeli sam w sobie mechanizm masz mieć na niego czas siedem dni, co jest w ogóle absurdalne, że jest siedem dni na takie zachowanie. Powinien być może jeden, ale nieważne, jak już jest siedem dni. To dlaczego mam się kurwa nie pomęczyć, żeby to mi się udało zrobić? Dlaczego to nie jest tak, że muszę napisać do supportu, mm, muszę napisać w jedno miejsce, w drugie miejsce, udowodnić kurwa, wysłać jakiś paragon, wysłać potwierdzenie, pokazać, hej, to jest mój telefon, tak to ja, witam, uszanowanie i wtedy dopiero to działa. No wtedy to by było takie jeszcze bardziej odstraszające, ale dla osób poszkodowanych jak najbardziej możliwe. I wtedy odstraszałoby to tak jakby skamerów, nie? Spoko. To jest druga rzecz, jaką mamy. Trzecia rzecz. Yy, wszystkie strony kurwa gamblingowe. No ja już widzę, jak przecież wejście na stronę gamblingową to jest impuls. To nie jest kurwa ten. To nie jest coś tego typu, że... Jak to powiedzieć? Wejście na stronę gamblingową nie polega na tym, że mówię kurwa, ale bym se kupił skina, żeby wpłacić go na jakąś stronę. Czekam tam tydzień i po tygodniu mam takie, no, to teraz wpłacam go na stronę. Czekam tydzień i po dwóch tygodniach od momentu, kiedy podjąłem decyzję o graniu w gambling, mówię, no dobra, no to teraz sobie przypierdolę. Tak, to... <laughs> Wydaje mi się ogólnie, że... Znaczy, z jednej strony dla gambling site'ów to jest takie właśnie bolące, no bo nie ma tego impulsu takiego.
u ludzi. Z drugiej strony, czy to nie będzie dla nich w chuj budujące, że będą mogli po prostu więcej inkasować ze wpłat za pomocą zwykłych pieniędzy. No nie wiem to. Na pewno skiny na tym ucierpią. Kolejna rzecz, kolejny podpunkt. Skrzynki. Otwieralność skrzynek spadnie w chuj, ponieważ skrzynek nie można otworzyć przez osiem dni. Czy siedem. siedem dni. Yy, więc to ogólnie bije. Na pewno. I na pewno yy, skrzynek powinno być więcej. Tak bym to powiedział. Że yy, aktualnie zrobi się tego... No to w sensie może nie, że ich będzie więcej, co ich otwierane będzie mniej. W ten sposób. Yy, czy ich było otwierane dużo? No trochę było. Na pewno, na pewno ta liczba spadnie. Chociaż czy jakoś diametralnie, no na pewno takich okazjonalnych otwarć będzie mniej. Takich dużych y, openingów to pewnie będzie podobna ilość. No. Mm, to są takie rzeczy. Mm, jeżeli chodzi o strony, P dwa P sobie poradzą. Jakby P dwa P stają się po prostu bardziej dla bogatych. Tak bym powiedział. One się po prostu stają bardziej dla bogatych. Czyli jeżeli jesteś sobie osobą, która ma sto, dwieście, trzysta tysięcy na jednej, drugiej, trzeciej stronie i na przykład, no tak jak mówiłem, obracasz po powiedzmy w tydzień byś obrócił za sto tysięcy, albo za sto pięćdziesiąt, albo za dwieście. Nie obrócisz całą kwotą, albo byłoby to wymagające dla ciebie. No to tak naprawdę, jeżeli jesteś skurwysyńsko bogaty i nie obracasz sto procent wartością swojego konta, to to jest po prostu taki przestój z pieniędzmi, nie? Które gdzieś tam sobie idą w czasie. Pewnie za, za jakiś czas w ogóle o tym zapomnimy. Znaczy, będziemy mieli takie, no kurwa, tak to działa, nie? Więc spoko. Yy, ja już, mnie jedna rzecz jeszcze w tym wszystkim boli. Wiecie, co mnie kurwa w chuj boli? Że Steam do tego momentu był taką przestrzenią, w którą wrzucało się pieniążek i ten pieniążek po prostu mądrze obracany, może nie jakoś mądrze, ale po prostu nie głupio obracany, robił na przykład dwadzieścia procent w miesiąc. No i to było ciekawe jakby w Steamie, nie? Że jakby tego typu możliwości dawał. Nawet jak było to jakieś kurwa takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt, no to yy, robiło to na przykład piętnaście albo dziesięć procent, albo coś tego typu. No to teraz ten zysk miesięczny ze Steama pewnie będzie wynosił bardziej osiem, szesnaście. szesnaście jak będzie fajnie i osiem tak o, jak będzie. I wiecie, co jest najgorsze? Że ten zysk jest i tak na tyle popierdolony, że nie ma za bardzo gdzie iść w inne miejsce niżeli Steam. I to jest dla mnie takie przykre, że Okej, może i zrobili kurwa, że jest gorzej. Może i jest chujowo, ale dalej jest najlepiej, jak może być. Gdziekolwiek. Więc to jest ogólnie mm, takie całkiem, nie wiem, ala smutne. Jeżeli chodzi o to, czy oczekiwałem takiego update'u, czy nie. No tak, no jakby miałem go w przewidywaniach, nie? Yy, ten, tam... Nic się kurwa nie sprawdziło z tego, co powiedziałem, tylko to. Jakby wolałbym na odwrót. <laughs> Znaczy, jakby, może nie, że wolałbym na odwrót. Wolałbym, znaczy, kurwa, nic się nie sprawdziło z tego, co powiedziałem, tylko to. Bo co rok Valve robi coś, żeby kurwa rozpierdolić trading. Co roku. Co roku napierdalają maszynówką do tradingu. Do handlu. Co rok. Ale jedną rzecz. Jedna rzecz rocznie. Jedna. To nie jest, to, to, to jakby nie jest takie, że wiecie, że to napierdala cały czas, że tu coś, tu, jedna rzecz na rok. Tak to działa, jedna rzecz na rok. Kolejna rzecz. Raz i T F dwa są nieobjęte w żaden sposób blokadami. No tak, to jest kolejne. Jakby, w sensie jaka jest za tym logika? Nie wiem, ale spoko, spoko. Jakby nie narzekam, nie? W sensie jeżeli jakby coś nie, nie jest kurwa jasne. Nie, nie narzekam. Nie, nie mówię nic. Nie odzywam się w tym. Nie, nie ma sprawy. Niech se będzie. Niech se będą. To jest kolejne. Yy, strony P dwa P sobie poradzą tradingowe. Kurwa, procedury pojebane. Jedyne co jest dobre, no to to, że jeżeli ja wejdę na stronę, wpłacę na nią item, no nie, wyjmę sobie za nią jakiś item, anuluję trade'a, no to też to, co dostałem, wraca na stronę. Więc tu są strony w miarę bezpieczne. Mm, z czym flota kont, które strona będzie potrzebować, musi być powiększona kurwa masakrycznie. I no będzie ogólnie problem z... No będą musieli pewnie sobie trochę poradzić, jeżeli chodzi o magazynowanie przedmiotów. To jest kolejna rzecz. Mm, ja ogólnie uważam, że małpa po prostu na przykład zrobi taki system, w którym wpłacasz item, dostajesz jakby rzeczywiście to, co tam sobie zapragnąłeś i balans na stronie. Jeżeli anulujesz, no i to, to uważam, że powinno być taki dwa, dwie minuty mm, odczekanie pomiędzy każdą transakcją. Tak jakby. Czyli jeżeli ja kupuję jakiś przedmiot, który jest tradable, to powinno być około minuta, dwie minuty, może trzydzieści sekund takiego laga na stronie, wywoływanego przez samą stronę, Mm, I po prostu podczas tego laga, który się dzieje, yy, ja ten. No bo no, w- normalnie gdyby na przykład stronę zlagowało, albo wydarzyło się na niej, nie wiem, byłby jakiś błąd czy coś tego typu, yy, ale strony, tak typowo serwisu, no to można by było zrobić coś tego typu, że mm, wrzucę item, będę miał balans, yy, kupię sobie jakiś item szybko, który nie ma trade bana, wyciągnę go yy, i anuluję tamtego trade'a, nie? Znaczy, trzeba by było najpierw anulować trade'a, a potem wyciągnąć item. I jeżeli strona byłaby zlagowana, to by nie zarejestrowała na czas. Tylko musiałaby być dziwnie zlagowana. Ale to, to jak, tak jakby ten. Jeżeli byłoby takie trzydzieści sekund na odczekanie, to tutaj jest już furtka bezpieczeństwa. Ogólnie. Więc to jest ogólnie... Ja już widziałem, jak oni kminią i... E, wcale nie są daleko od rozwiązania tego. Jak już sobie pogadałem z Wiktorem, to już widziałem, że raczej, raczej już mieli gotowe pomysły na to i w jaki sposób to ogarnąć. No tylko kwestia jest tego typu, jak, jak ogarnąć to z magazynowaniem i tak dalej. Ale to myślę, że po prostu wyłożą hajs na stół i będzie git. Także tu, tu tak bym... Tak bym kurwa nie powiedział, że to jest jakiś taki maksymalny koniec i w ogóle pożoga maksymalna sraka. Yy, no. Jeżeli chodzi o, o to, jak ja zamierzam aktualnie handlować, no to pewnie znowu będzie trzeba po prostu przeliczyć Steama na nowo, no bo ja już uznałem w pewnym momencie, że nie ma co liczyć Steama według nowego kursu dolara, bo po prostu mnie wkurwia. I no co, no jakby w momencie, kiedy dolar leci tak bardzo na pizdę, no to co ja mam siedzieć kurwa codziennie i mówić, no dobra, ten item, który wystawiłem za dwa złote, to nie powinien być za dwa, tylko za złoty osiemdziesiąt pięć. Ten itemek, który wystawiałem za trzy złote, to nie powinien być za trzy, tylko za dwa sześćdziesiąt coś. Ten itemek, który wystawiłem za cztery złote, to nie powinien być za cztery, tylko za trzy coś tam. Nie? Yy. No i po prostu będzie trzeba Steama policzyć na nowo. Z mojej perspektywy. W sensie będzie trzeba po prostu wziąć i jednak się przemóc do tego. Jaki to będzie generowało zysk? No, przez ten właśnie kurwa, przez to, co się zesrało na koncie Steamowym, no to będzie generowało mniejszy. Ale ja powiem tak. Mi osobiście yy, to, to ja to, to tak nie wiem, to nie jest żalenie się żadne, nic takiego. Osobiście mi yy, skiny zalegały.
Ja y, zupełnie szczerze mam skinów na czterdzieści pięć dni trade bana. W sensie mógłbym y, swój obrót prowadzić na czterdziestopięciodniowym trade banie. Gdyby był taki. I, i tak byłby za długi. W sensie nie za długi, tylko za krótki. Ja po czterdziestu pięciu dniach przez małpę byłem mm, zmuszony po prostu jakby prosić o przedłużenie czasu wygaszania z plecaka, bo nie miałem gdzie magazynować skinów. I to bardziej w sumie jest związane z liquidity steamowym, niżeli z czymkolwiek innym. Ale tu raczej chodzi po prostu o to, że to, to, to nie będzie wcale takie, takie, nie wiem, nie do przejścia. Coś tego typu. Po prostu trzeba przeliczyć Steama na nowo. To jest to. To, to jest jakby update, który mówi, jeżeli się dorobiłeś na tym rynku, to sobie znajdziesz obejście, jak dalej generować popierdolone pieniądze z tego, co masz. I dalej będziesz jechał na ośmiu, dziesięciu, piętnastu procentach miesięcznie, robiąc, robiąc nic. Ale jeżeli chcesz na tym rynku zacząć, no to nie wiem, <laughs> kurwa, idź se do roboty i se zarób na to, żeby na nim się utrzymać. Jakkolwiek. Jak na moje, tak ogólnie to wygląda. To jest jakby to. Teraz lecimy sobie y, dalej, czyli w inwestowanie. No i w kontekście naklejek na przykład jakiś. No czy ktoś kurwa i tak te naklejki nakleja? No ktoś tam je nakleja. W sensie, czy jest taki ruch poza Steamem, który kupuje jakieś masy naklejek, na przykład ze Sztokholmu, Antwerpu czy gdziekolwiek po to, żeby je naklejać? No tak mi się nie wydaje jakoś. W sensie, może takie osoby są, ale to, to są setki itemów miesięcznie. Znaczy łącznie to pewnie dziesiątki tysięcy, ale pojedyncze raczej setki. Czy jeżeli jakieś naklejki się naklejało pięćset, to aktualnie się jej będzie naklejało, nie wiem, sto? No nie, no raczej się jej będzie naklejało czterysta siedemdziesiąt. Więc tu bym nie bił. Dostępność naklejek. No i teraz tak. Mm. W zasadzie z mojej perspektywy, powiedzmy sobie, na przykład ja bym miał na Steamie, rzućmy na wszystkich kontach łącznie, kurwa, osiemdziesiąt koła. Rzućmy taką jakąś liczbę pieniędzy. No i bym sobie znalazł sposób na to, jak przeflipować tymi naklejkami za te osiemdziesiąt koła. Znalazłbym sobie ta, taki sposób. No to teraz tak. Co należy kurwa zrobić w tej jakże ciężkiej i skomplikowanej łamigłówce logicznej? Mm. W tej jakże trudnej i ciężkiej za- zagmatwance, niesamowicie kurwa trudnej do złamania, Wystarczyłoby przeprowadzić taką operację, jak zakup itemów na Steamie, po prostu, włożenie ich na stronę, po prostu, czyli ten flip jakby w ogóle nic się na razie w nim nie zmienia, no i po prostu za tydzień dostaje pieniądze. No i jeżeli ten flip na przykład był na, nie wiem, dwadzieścia pięć albo pięćdziesiąt procent zysku, czy coś tego typu, no to nie wiem, dostanę dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt procent zysku tydzień później. I jeżeli ja jako osoba personalnie jestem w stanie sobie ten tydzień handlu zasypać pieniędzmi, jakby, w sensie jestem w stanie po prostu powiedzieć, no chuj, wcześniej bym po prostu operował tymi pieniędzmi, które byłyby z tego, ale one dochodzą za tydzień. Już nawet nie będę mówił tego, że to trochę tak jak ten trade ban na, na Steamie, że był tydzień, kurwa, paniki, masakra, o kurwa, co się dzieje. Minął tydzień i się nagle okazało, że po prostu wszystko się przesunęło o jeden tydzień. No to teraz pytanie, czy to nie będzie tak, że po prostu za tydzień, równy tydzień od tego momentu, codziennie będą dochodziły pieniądze na konto? Po prostu. Codziennie one <laughs> będą dochodziły, a ty będziesz miał po prostu wyjebane. No tylko w pewnym momencie, jak się, jak się spotka przerwa jakaś, to dopiero za tydzień jakby ruszysz z kopyta znowu. No więc to też nie jest jakby takie, o, to też nie, nie jest takie, że musisz kurwa mieć jakoś niesamowicie duży budżet, żeby zasypywać te dziury. Po prostu łatwiej się będą robić. No i kwestia następna jest taka. Czy ze Steama odejdą ludzie? No kurwa nie bardzo. W sensie to jest to, że jest pierwszy update, drugi, trzeci, czwarty, piętnasty, dziewięćdziesiąty ósmy, który mówi, o proszę nie robić to, o kurwa nie, o nie. No bo tak to działa, co roku jakby coś wchodzi. Ludzie na Steamie są, bo nie ma alternatywy. No nie ma kurwa alternatywy dla tego. No to jest kłopot tej całej sytuacji, jak na moje. Że po prostu nie ma alternatywy dla Steama. No wobec tego to po prostu jakby śmiga. To się po prostu kręci. No i co więcej mogę powiedzieć? Ciekawi mnie, jak, jak będzie wyglądało aktualnie życie long-termowców z tym. Nie wiem w sumie. Jakby... Nie wiem, co się kurwa zmieni.
To by może nawet było, w sensie może nawet być dla niektórych gorsze, bo ludzie będą w stanie wystawiać i sprzedawać te przedmioty. Tylko nie będą w stanie potem dostawać na czas pieniędzy, żeby to dalej reinwestować. Czyli tu bym nawet powiedział, że to jest taka trochę Elka dla wszelakich hoss. Bo FOMO będzie po prostu cięższe do realizowania. FOMO nie będzie tak skuteczne. Ale bądźmy szczerzy. Ludzie, którzy robią hossy, w sensie ta, taka hossa na przykład jaka, nie wiem, czy była, czy jest na Sztokholmie, bo to może się zmienić dosyć drastycznie. Ludzie, którzy operują takimi hossami, ludzie, którzy sprawiają, że takie rzeczy po prostu się dzieją, bądźmy szczerzy, mają pieniądze na to, żeby kurwa sobie robić zakupy. Więc to też nie jest jakby big deal. Reasumując, jest to coś, czego wolałbym nie zobaczyć. Jest to coś, co mogę nazwać, że słabo, że jest. Jest to coś, z czym na tysiąc pokrętnych sposobów będzie się dało poradzić, ale życie nam nie umili. No. I tyle. Yo.